Umiejętność dodawania i odejmowania w zakresie 20 jest kluczowa dla rozwoju kompetencji matematycznych związanych nie tylko z liczeniem, ale też z myśleniem. Do klasy pierwszej przychodzą dzieci z umiejętnościami na różnych poziomach. Nie zawsze szybko uda się nauczycielowi rozpoznać te poziomy i może zgubić dzieci, które potrzebują więcej czasu na opanowanie danej umiejętności. Psychologia mówi, że uczniów motywują odnoszone choćby najmniejsze sukcesy. Zdajemy sobie sprawę, że organizowanie sytuacji edukacyjnych w zróżnicowanej klasie jest dużym wyzwaniem dla nauczyciela. Dlatego proponujemy w podręcznikach zadania o różnym poziomie trudności, na przykład mózg na siłowni, które mogą tę pracę nieco ułatwić. Warto pamiętać, że podręcznik i ćwiczenia są tylko kierunkowskazem. Trzeba umożliwiać dzieciom przeżywanie, badanie, doświadczanie, manipulowanie, aby miały szansę przechodzić z etapu konkretów na abstrakcję we własnym tempie. Dlatego właśnie dłuższy czas w klasie drugiej poświęcamy na doskonalenie umiejętności sprawnego rachowania w zakresie 20. Każde dziecko rozwija się we własnym tempie i musimy to zaakceptować. Dobrze jest również wracać do wcześniej opanowanych umiejętności, żeby dzieci nie zapomniały tego, czego wcześniej się nauczyły. Układ treści jest ułożony spiralnie, więc zagadnienia będą się powtarzać. Dłużej zatrzymujemy się na takich tematach, które naszym uczniom sprawiają więcej trudności. Reagujemy elastycznie na ich potrzeby. Niekiedy realizacja jakiegoś zagadnienia wręcz zachęca do korzystania z różnych matematycznych umiejętności. Na przykład temat związany z organizacją wyjścia do muzeum będzie poruszał tematy obliczeń zegarowych, pieniężnych, dodawanie, odejmowanie, obliczenia długości i będzie to absolutnie naturalne. Matematyka ma być nauką bliską życiu.